Totalna amnezja. Alert, alert. Odpalamy protokół Totalna amnezja i wielka miłość. Zapnijcie pasy, trzymajcie się mocno i weźcie coś na uspokojenie, bo telenowela rodu Martyniuków ma nowy, najbardziej szokujący, najbardziej absurdalny i najbardziej niewiarygodny zwrot akcji w swojej długiej i burzliwej historii. Zanim przejdziemy do sedna, zróbmy szybkie, dramatyczne podsumowanie dla tych, którzy ostatnie tygodnie spędzili w leśnej głuszy bez dostępu do internetu. Co się działo? Daniel Martyniuk w publicznym szale furii atakował swoją żonę Faustynę, groził jej, obrażał ją i jej matkę, żądał natychmiastowego rozwodu, oskarżał o kupno doktoratu. Potem w nagłym zwrocie akcji ogłosił, że to on jest ofiarą spisku i dziwnych metod. Następnie, ku zdziwieniu całej Polski, poszedł do ciężkiej fizycznej pracy na budowie w Hiszpanii, gdzie wysyłał światu tajemnicze komunikaty, pisząc wulgarne hasła na swojej stopie. A dosłownie chwilę temu, po tym jak jego żona wrzuciła zdjęcie ich synka, wysyłał jej w komentarzach słodkie serduszka. Myśleliście, że to już koniec? Że bardziej absurdalnie już być nie może? O wy naiwni! Daniel Martyniuk właśnie dokonał rzeczy niemożliwej. Przesiadł samego siebie. Po tych wszystkich tygodniach publicznego niszczenia swojej żony, on teraz kaja się, błaga o wybaczenie i robi to w najbardziej romantycznym i martyniukowym sposób, jaki można sobie wyobrazić. Ma dla niej prezent. Jaki? Drogą torebkę? Luksusowe wakacje? Nie. On nagrał dla niej piosenkę. Tak, dobrze słyszycie, nową romantyczną piosenkę. A w nagraniu, patrząc maślanymi oczami w obiektyw, mówi z czułością w głosie, cytuję ten historyczny moment, to dla ciebie, Faustynko. Co tu się do ciężkiej i anielskiej cholery właśnie wydarzyło? Czy my wszyscy mamy zbiorową halucynację? Czy ten człowiek cierpi na jakąś awansowaną formę amnezji i nie pamięta, co pisał w internecie tydzień temu? To jest po prostu niewiarygodne. To jest ten poziom chaosu i absurdu, który wymyka się wszelkiej ramce logiki. W jednym tygodniu grozisz żonie, że będziesz ją jechał, dopóki nie weźmie rozwodu, a w następnym nagrywasz dla niej skliwą, miłosną balladę i nazywasz ją Faustynką? My w Alercie Celebryckim jesteśmy kompletnie wykończeni. Nasze mózgi nie są w stanie przetworzyć tych nagłych i gwałtownych zwrotów akcji. To jest emocjonalny roller coaster, który zepsuł się na najwyższej wysokości i teraz kręci się w kółko bez żadnej kontroli. Co będzie dalej? Jaka jest następna faza w tym cyklu? Czy Faustyna przyjmie muzyczne przeprosiny? Czy czeka nas ich wielki medialny powrót i kolejny ślub? A może za tydzień Daniel znowu odpali się na Instagramie i ogłosi, że ta piosenka to była ironia?
Z tą rodziną absolutnie wszystko, nawet najbardziej nieprawdopodobny scenariusz jest możliwy. I właśnie dlatego tak bardzo kochamy o nich opowiadać. Co myślicie o tym niespodziewanym geście? To szczere przeprosiny? Czy kolejna niezrozumiała dla nikogo medialna gra? Czekamy na wasze opinie i subskrybujcie, bo ta saga będzie trwała wiecznie.